Aby nawzajem ulżyć sobie w znoszeniu uciążliwości związanych z chorobą, od lat organizują spotkania edukacyjne, towarzyskie, plenerowe pikniki i wspólne spacery. Zbliżająca się Wielkanoc będzie czasem spotkań w rodzinnym gronie. Świąteczna atmosfera towarzyszyła im już dzisiaj w siedzibie oddziału Grodzkiego Stowarzyszenia Diabetyków w Domu Kultury Słowianin. Do chorych na cukrzycę przybyli z życzeniami goście z Urzędu Miasta.
Cieszę się, że, że jestem z wami. Kiedy sięgam pamięcią wstecz, zastanawiam się, który to już raz. Myślę, z dwudziesty pewnie tak, a może więcej, bo, bo dwadzieścia, dwudziesty trze-, dwudziesty trzeci rok mojej pracy w świnoujskim samorządzie właśnie mija.
No możliwe. Możliwe, że nawet więcej, Janusz.
To może być dwadzieścia trzy razy tu z wami siedziałem przy wspólnym stole, składaliśmy sobie życzenia i, i mogę powiedzieć, tak patrząc na Państwa, że te życzenia się spełniły. Bo kiedy widzę ciągle te same twarze, i które się nic nie zmieniają, te świetnie wyglądacie. I to jest zasługa przede wszystkim Was, bo wiem, co Wam doskwiera. To jest Wasza zasługa, ale nie mniejsza zasługa to jest również pani doktor Pupek, która czuwa nad Wami. Ale życzę Wam, żeby, żebyście Państwo, stosując to, co pani doktor Wam ordynuje, żebyście czuli się coraz lepiej. Bo ten stan zdrowia, o który tak dbacie, powoduje, że macie możliwość i w domu, i tu dzisiaj w gościnnych progach Spółdzielni Mieszkaniowej Słowianin spotkać się w gronie przyjaciół, znajomych i świętować.
Janusz Żmurkiewicz po raz ostatni jako prezydent Świnoujścia miał okazję składać dzisiaj w tym gronie świąteczne życzenia. Szczególnie ciepło diabetycy powitali na wielkanocnym spotkaniu panią doktor Marię Pupek, którą nazywają swoim aniołem. Opiekująca się chorymi na cukrzycę mieszkańcami, lekarka powitana została gromkimi brawami. Mnóstwo słodkich przysmaków na świątecznym stole zdziwiło nieco naszego reportera. Czyżby obowiązywała tu dzisiaj lekarska dyspensa? Diabetolożka nie uważa, by tym razem słodkości zaszkodziły podopiecznym.
Myślę, że nie. Zresztą żadna grupa osób, czy z cukrzycą, czy nie, nie ma problemu. Powinna mieć takie same menu świąteczne, takie same. Myślę, że tradycją są jajka. Jajka nikomu cukru nie podnoszą. Żurek nikomu cukru specjalnie nie podnosi. Tłuszcz zawarty w kiełbasce, jeśli nie zje się za dużo, to nie przemieni się w cukier. Także myślę, że to menu, jak tu zerkam na ten stół, jest dobrze dobrane. No jest jeden grzech, ale któż nie popełnia grzechów?
Chyba każdy.
I ten grzech to,
I to jest taki grzech wielkanocny. Widzę, że tam jest takie ładne ciasteczko czarne z białym kremem w środku. Na pewno jest pełne cukru. Ale myślę, że i tak panie wybrnęły bardzo ładnie i to, co dzisiaj jemy, nie jest złe.
słowem, bo z taką myślą przystępuję do tej rozmowy właśnie, że takie czas, taki czas jak święta, czyli te bardzo bogato zastawione stoły, to dla osób z właśnie z takimi, z taką dolegliwością może być problem.
To nie jest trudne. Musimy wyjść z założenia, że nie ma czegoś takiego jak grupa, której jest trudno, a drugiej jest łatwo. Każdy z nas powinien myśleć o zdrowym jedzeniu w każdej sytuacji, również w okresie świąt. Jeżeli popełnimy więcej grzechów w okresie świąt, no to powinniśmy popełnić, yy, no nie grzech, tylko zrobić jedną rzecz, pójść na spacer i w jakiś sposób uzyskać przez to rozgrzeszenie dla naszego organizmu, tak? Yy, natomiast nie jest powiedziane, że jak pan nie choruje na cukrzycę, to może pan jeść dużo i słodko. Słodycze szkodzą każdemu człowiekowi w każdej, w każdej sytuacji. Nawet jak nie ma zaburzeń gospodarki cukrowej spowodowanej niewydolnością trzustki, to i tak, jeżeli dużo jemy, to one uszkadzają nam naczynia, czyli też powodują powikłania, podobnie jak i u cukrzyków. W związku z tym nie ma czegoś takiego jak dieta dla cukrzyków. Jest po prostu zdrowe żywienie. A zdrowe żywienie zakłada, że jemy dużo warzyw, prawda? A mało cukru, szczególnie prostego. I zawsze w tej kolejności. Najpierw warzywa, potem reszta jedzenia. Plus duża przerwa nocna, kiedy nasz przewód pokarmowy odpoczywa. Jeżeli będziemy stosowali się do tych zaleceń, to jest szansa, plus aktywność fizyczna, że nie będziemy mieli dużych problemów z wagą, tak?
To pomówmy o, o innym aspekcie tego, tej terapii, powiedzmy sobie. Integracja dla takich osób to jest ważna sprawa, bo mamy tutaj przykład tego właśnie, jak bardzo to jest jednak taka zgrana społeczność.
Myślę, że od lat, a już od lat pracuję w poradni diabetologicznej i jestem jakby zapraszana do udziału w życiu tego stowarzyszenia, spełnia ono bardzo, bardzo ważną rolę. Proszę zwrócić uwagę, że gro osób to są osoby starsze. To nie znaczy, że młodsi nie chorują, tylko na pewno chorując na cukrzycę wiodą to życie takie bardziej no, związane z pracą, z rodziną, uprawiają sporty bardziej aktywne i bardziej poza tym stowarzyszeniem. Natomiast stowarzyszenie spełnia ogromną rolę dla tych ludzi starszych, bo jest to jest taki moment, że wychodzą z domu, spotykają się z innymi ludźmi, a nie ma nic gorszego dla człowieka niż zamknąć się w czterech ścianach. Wtedy przychodzi smutek, depresja, yy, demencja, bo nie ma się kontaktu z ludźmi, w związku z tym nie wymienia się jakichś takich informacji. Także uważam, że rolą takich stowarzyszeń, które są dotowane, wiadomo, przez Urząd Miasta, składki są bardzo, bardzo nieduże, jakie Płacą, płacą członkowie, jest przede wszystkim właśnie to, że się spotykają. Bo nie tylko rozmawiają, tutaj pani prezes prowadzi z nimi gimnastykę, tańce, te, same te uroczystości, czy teraz jest Wielkanoc, czy było Boże Narodzenie, czy robi się jakiś piknik. No jest to coś, co się proponuje ludziom, a gdzie się proponuje w innej sytuacji starszym ludziom takie wyjścia? No nie ma takich. Jeśli ktoś ma rodzinę, która go jeszcze wyciągnie, zrobi mu piknik, zrobi mu imprezę, pojedzie z nim do kina, do teatru, a tutaj te wszystkie panie, które są na czele stowarzyszenia, próbują tak robić i próbują ludzi wyciągnąć, tak? Czyli zawieźć gdzieś autokarem do teatru. No trudno byłoby indywidualnie takiej osobie starszej, która samotnie mieszka, zmobilizować się do tego, żeby pojechać gdzieś.
Marzy się pani taki cudowny lek na cukrzycę, który byłby w stanie rozwiązać ten problem.
Jest cudowny lek na cukrzycę i na wiele innych chorób i tego leku się nie kupi za żadne pieniądze, niezależnie jakie mamy. Ten lek to jest ruch.